No panie, dowolny przy... Dobrze. <laughs> Dobra, już nie ma co być cicho. Witam was w pierwszym odcinku nowej serii z Harry'ego, Harry'ego Pottera i Czary Ognia. Zagrałem sobie w tę grę w bardzo szczególny sposób, ponieważ jestem z dwoma osobami.
Siema.
Dzień dobry.
Drekson? Drekson, powiedz.
Siema.
No kurde, jak zestresowany? No i zagramy sobie tak w trójkę, ponieważ to jest jedyna część chyba Harry'ego Pottera, w którą można grać w aż trzy osoby i chciałem to robić od dziecka.
Nie, no.
Dlatego po dziesięciu latach w końcu się to spełnia. Oczywiście będziemy sobie grać na sto procent, ja będę grał Harrym.
Ja będę grał Hermioną.
<laughs>
Ja będę grała Ronem.
No i lecimy z tym.
A, dobra, trzeba grać wcisnąć.
Mieszkańcy wioski Little Hangleton nadal nazywali go domem Riddlów.
Zapomniałem włączyć napisów.
Pół wieku temu służąca zastała wszystkich troje Riddlów martwych.
Panie mój, to można zrobić bez chłopca.
Nie, Harry Potter nadaje się najlepiej. Już zdecydowałem.
Harry Potter z Ronem Weasleyem i Hermioną Granger skorzystali ze świstokliku i wybrali się na finał Mistrzostw Świata w Quidditchu, w którym Irlandia pokonała Bułgarię. Później tego samego wieczora banda śmierciożerców popleczników Lorda Voldemorta wtargnęła na kemping. Arthur Weasley wysłał Harry'ego, Rona i Hermionę z powrotem do świstokliku.
A sam gdzieś spierniczył. O! No i gra jakimś cudem działa w Full H D sześćdziesiąt klatek, ponieważ zcheatowałem i zobaczę, czy mogę włączyć napisy. Mogę, bardzo dobrze. No to gramy dalej.
Musimy uciekać z kempingu.
Chodźcie!
Właśnie, trzeba te fasole łapać. Ja zbiorę wszystkie.
Co to za paskudy?
Co to za paskudy?
Błotoryje!
O, co się z tym obrazem stało?
Tego paskudztwa jest więcej! To są błotoryje, Ron!
Leją mnie. Dobrze.
Świetnie!
Będę musiał się nauczyć tego sterowania, ale potem go sobie chyba zmienię. Wolałbym mieć aksy gdzieś, gdzieś indziej. O!
Tato!
Wszyscy musimy rzucić zaklęcie Wingardium Leviosa na głaz!
Spierniczaj! Ważniejsze sprawy teraz są teraz. O! Za szybko ich pokonujecie. Trzeba będzie potem farmić zabójstwa konkretne.
Wingardium Leviosa!
No, Hermiona, rzucaj zaklęcie.
Kurna, którym? O, dobra, jest.
A, prawie mnie przygnietliście. No co wy.
Uważaj na siebie, tato!
Tato. Więcej niebieskich fasol. Jakie kamyczki tu są. O, więcej przeciwników.
Avifors!
Kurde, nie tak miało być. O, pokonujecie ich.
Użarł mnie!
Co się stało? O, wy się! Czemu na mnie głazy czarujecie?
Ta! To gryzie!
Dobra, pokonaliśmy już tego przeciwnika w kolejny sposób.
Kurna, kociołek mi zabrał. No nie.
Żabkę.
Chodź!
A, jeszcze mamy walkę z nimi?
Dziabnął mnie!
Gryzło mnie!
O, teraz. Mamy trzecie zabójstwo. Ostatnie będzie przy S C, ale to zaraz. Myślę, że zaraz będzie taka okazja właśnie, że będzie dużo naraz tych przeciwników. Chyba że oszukaliśmy grę i wcale jej jeszcze nie będzie. Nie wiem.
Wingardium Leviosa!
O!
Przesuńcie go jeszcze dalej!
No, może to w jakąś inną stronę w takim razie, w drugą. No, Hermiona, ładnie ci wyszło to zaklęcie, daleko dosyć.
Zmiatajcie wszyscy troje! Biegiem do świstokliku!
Bo ja ten...
No już, lecimy.
Bo ja lecę pod zaś.
I znowu nas wykopało.
Osiem.
Ej, ja mam mało... A, dobra, to fasolki wydawało mi się. No, dzięki Hermiona.
Czekaj, jakie to było zaklęcie? Tego się Ron ruszył. Carpe Retractum, nie?
Carpe Retractum. No, tylko Ron się uczył w trzeciej części.
Wracajcie do świstokliku! Uważać na siebie!
Dobra, jeszcze jedna osoba może tego użyć, która jeszcze nie robiła.
Jak to się
Żeby było sprawiedliwe, że każdy sobie coś tam pomoże, nie? <laughs>
No.
Bo ja to tam nie słyszę, co oni tam mówią, bo <laughs> żeby siebie samego nie słyszeć.
Wszędzie ich pełno.
O.
Przygotujcie się do rzucenia na nie uroku!
Ała.
Mamy na
Teraz, super moc, dawajcie, super moc.
Użarł mnie!
Czemu nie mogę tego użyć?
To mnie ugryzło!
Dobra, S K.
Użarł mnie!
Musimy wszyscy przycisnąć S K w tej samej chwili chyba. Czyli super moc. Ten prawy przycisk.
Możecie nacisnąć S K?
No, spamię ile mogę.
No. No i teraz nawalamy, szybko.
Ugryzło mnie!
Bo musimy w tej samej chwili nacisnąć, wtedy działa.
No, ja spamiłem ile mogłem.
Chyba trzeba było przycisnąć, ale bez różnicy. Ma, będziemy mieli już wszystkie karty od Botoryjów, więc dla mnie spoko.
Boli!
A, boli.
Wow!
Unieszkodliwiłem go, nawalajcie. <laughs>
Ja i Ron to się tak z H P średnio trzymamy.
Eee, spokojnie. Bo wy tankowaliście przez całą misję i dlatego.
Wingardium Leviosa!
Albo nie słyszę głosów, to nie wiem, czy na to z tyłu wychodzi.
Wszystko widać.
Cóż za zmysł obserwacji, Ronaldzie.
<laughs>
Pospiesz się!
Mówię, mi się czasami wydaje, że gram Hermioną i kieruję postacią tak, jakby była Hermioną.
O cholipka.
Tutaj, fasolki!
Macie faktycznie mało zdrowia.
To jak fasolki.
Ale to już chyba nie będzie zbyt dużo wrogów. O, musimy chyba wspólnie to wyciągnąć.
Jak my się przemkniemy obok tego śmierciożercy?
No Hermiona, co ty robisz? Dobra. Dobra.
Nie możemy rzucić
<laughs>
Łe.
tego zaklęcia.
<laughs> Harry, nie, nie pozwól się skrzywdzić. <laughs>
Co to jest?
To jest mroczny znak, Harry. Jego znak.
O.
Voldemort.
Znajdźcie świstoklik!
A świstoklik to chyba tu już zaraz?
Harry, nie dostań damage'a, proszę cię.
O, widać tutaj go.
Nie podchodźcie za
<laughs> Ui, nowy poziom. No i teraz na, każdy, na, po, na koniec każdego poziomu będziemy mieli e, ocenę naszych umiejętności. Tyle, ile razy użyliśmy jakiegoś, to daje trochę expa, mało to ma różnicy, ale ważne, żeby coś robić. I dostaliśmy pięć nowych kart, możliwości do kupienia.
Nowy semestr w Hogwarcie.
W tym roku odbędzie się w Hogwarcie turniej trójmagiczny. Powitajcie wraz ze mną naszych gości z Akademii Magii Beauxbatons oraz dumnych wychowanków Durmstrangu. Pragnę wam przedstawić profesora Moody'ego, waszego nowego nauczyciela obrony przed czarną magią.
Zawita na rok, potem będzie ktoś nowy. Pewnie.
Fajne te prerenderowane cutscenki.
No fajne. Dobra, zanim przejdziemy do tego C. C to jest zaklęcie? Nie, wstecz.
Co to są karty?
Ta. Ale ja bym chciał... Właśnie, to naciśnij karty.
Y, Karty?
Oj.
Oj.
Pff. To sobie kupimy kiedy indziej, to nie ma znaczenia w tej pierwszej misji. Tej drugiej już w sumie.
No nie mamy kart jeszcze, bo nie zdążyliśmy kupić, bo ktoś kliknął w spację. Chyba ja nawet. No zatwierdź, bo i tak nic nie masz. Druga misja.
Harry, Ron i Hermiona umówili się z szalonookim Moodim na dodatkową lekcję obrony przed czarną magią.
Ty nam będziesz musiał Dreqson ciskać te folio.
Pewnie się zastanawiacie, po co was tu przyprowadziłem. Tutaj nauczycie się bronić.
No, istotna rzecz.
Do roboty! I pamiętaj, stała czujność!
Cała czujność. No oczywiście.
Jak my się tam przedostaniemy?
O, wiadro.
Dobra. Teraz musisz rzucić urok.
A mi się nie chce rzucać w to urok. Ja wiem, że tutaj można ten, poczarować miliard rzeczy w tym pokoju i zdobyć fasolki.
Pamiętajcie o zbieraniu niebieskich fasolek, które pomagają w czarowaniu. A teraz wejdźcie do
No tak.
O, widzę, że grałeś.
następnego pomieszczenia.
Nie ma to jak fasolki.
No prawie przyszedłem, nie udało mi się niestety.
O, to będzie twoja pierwsze, twoje pierwsze przejście w takim razie. <laughs> I też tak spamiłeś w dzieciństwie?
Nie było w dzieciństwie. Ja po prostu chciałem mieć na P S dwa H-, H-, Harry'ego z Zakon Feniksa i Księża Półkrwi, ale dostałem na ten, Czarę Ognia. I było mi, i było mi smutno z tego powodu.
A. <laughs> Ojej. Dobra, to chyba ostatnia rzecz. A może nie? Już zebraliśmy wystarczająco fasolek, żeby użyć tam...
Czas ucieka!
Dobra, już dziadek. Już, proszę.
Jeszcze.
No, jeszcze parę rzeczy. To chyba ma znaczenie, kto z nas zbiera ile fasolek, bo potem będziemy za własne konto kupować karty.
Dokładnie tak.
Dobra, no to chyba możemy już przejść dalej.
To, to do tych drzwi trzeba iść.
Tak.
O, już poszedł.
<laughs> Więcej fasol. No i teraz on będzie nas uczył walki z nimi.
To ryje!
Bardzo dobrze, Granger.
Mimo tego, że już wszystko wiemy.
Oj, bardzo doskonale, panno Granger.
Rzućcie uroki szybko!
Jeszcze jak zostawić armatę.
Jeden za drugim!
To nie w tej części.
Kapitalnie!
Super!
Spróbujcie rzucić na to zaklęcie!
My rzucamy cały czas przecież.
Ale że Hogwart ma taki budżet, żeby co roku zmieniać te pomieszczenia do nauki?
No.
To było super!
Wiesz, oni mają magię, więc mogą czarować i za pomocą magii.
Praktyka czyni mistrza! Niezły cel!
Wspaniale!
Aha! To się nazywa strzał.
Mm.
Ciekawe, czy będą się tak bez końca spa spawnić.
Skąd Harry ma?
Czy w końcu coś innego.
Wow, dobry strzał!
A, będą się bez końca spawnić.
Jej, gratulacje!
Dobra.
Dobrze, więcej fasolek.
A, w sumie racja.
Świetnie!
Ja tu sobie casualowo będę akcjował tylko. <laughs> A wy zabijajcie.
Miau!
Aksy to jest Z, tak?
Ta. No, no dobra, zróbmy ten progres.
Kurna, trzeba było...
Trzeba go tam przerzucić chyba. O.
Uwaga!
Jest w tej grze achievement za zrzucenie kamienia na Błotoryja?
Zbieraj wszystkie które znajdziesz.
<laughs> Zrobiłem to.
No ja zrzuciłem, tylko że na ciebie chyba też zrzuciłem jednocześnie.
Ty chyba na mnie? A mi się wydaje, że jednak trafiłem w Błotoryja, ale nie zrzuciłem na niego całkiem. Tylko po prostu jakoś tak natrafił kamień na Błotoryja w powietrzu i jakoś tam się to stało, że wyszło. <laughs>
Co trzeba zrobić, żeby przejść dalej?
A one się spełnią cały czas nowe?
Bardzo dobrze.
Nie.
Tylko nie poczuj się zbyt pewnie.
Nie połączę się zbyt pewnie. O, okej.
Spróbujcie ją zgarnąć, używając zaklęcia Accio.
Wróćcie zgarnąć używając zaklęcia Accio.
A po co nam to będzie? To daje zdrowie. Dało zdrowie.
Pamiętajcie, że możecie zbierać nagrody, które są poza waszym zasięgiem przy użyciu zaklęcia Accio.
Użycie zaklęcia akcji. No tak, bo wszystko co nie jest fasolką, to nam będzie dawać zdrowie.
W przypadku omdlenia nie obędzie się bez czekoladowej żaby.
Ron, weź sobie kociołek.
Albo dynkę.
Ale speedrunujemy.
No pewnie. Trzeba tą część przejść jak najszybciej, bo najmniej osób ją lubi.
To podręcznik z zaklęciem Aqua Eructo.
Super!
A i to był koniec tutoriala. Myślę, że będziemy mieć jeszcze czas, żeby ukończyć kolejny poziom, który nie jest aż tak długi.
Liczysz czas?
Tak, tak.
Dobrze.
Tylko teraz nie zrąbmy, ja chcę pokupować karciochy.
Tylko jeden reprezentant może zwyciężyć w turnieju trójmagicznym, jeżeli przejdzie pomyślnie trzy niebezpieczne zadania. Trójka reprezentantów to Wiktor Krum, Fleur Delacour i jako ostatni Cedric Diggory.
A, będzie jeszcze jeden chyba. O, zgadłem.
Harry Potter.
A Harry tam zestresowany musiał podejść do Dumbledora w filmie. Wszyscy się na niego gapili. <laughs> Folio.
C.
A najpierw Harry, czyli ja. Dajcie mi pokupować. Eee, a. Hmm. A nie, to nie będą karty Harry'ego, czy Hermiony, czy Rona. To będą karty stworzeń.
A, to po prostu. Nic tu nie ma, bo mamy te karty tylko. Dobra. Czyli nie mamy nic do kupienia. A może? Dobra, nieważne.
Nie, bo musimy je odblokować najpierw.
Ale one były odblokowane już. O, co to się stało?
Yy.
Musimy jeszcze? A, lekcja druga. Dobra. No tak. A może można tu coś wybrać? Ja tam spróbuję wybrać.
To jest numer jeden.
Kurna, moment. Ja jestem numer jeden.
Nie, ja jestem numer jeden. No, kliknij.
A, faktycznie, dobra. Dobra. I co? A nie, nie mogę nic. Nie mam kart. Dupsko.
Musimy je odblokować najpierw.
Potter, jeżeli chcesz cało i zdrowo ukończyć turniej trójmagiczny, to sugeruję, żebyś zaczął zbierać tarczę turnieju trójmagicznego i pamiętaj, stała czujność.
Zawsze to będziesz powtarzał, dziadek. Możemy tu zyskać nowe fasole? A, troszkę.
Akcjo!
Ja wam trochę tych poniszczę rzeczy, a wy zbieracie fasolki, bo widzę, że my, wy macie ich najmniej chyba.
Do Krojcet! Straszne z was niezdary!
Co? No tam, bo w sumie rozwalamy mu cały, cały poziom, więc...
Ojej. Widzia-, widziałem właśnie poza granicami Hogwartu.
Też widziałem. Wydaje mi się, że można to powtórzyć, jak jakoś się ustawimy fajnie.
Rusz się!
To ktoś musi iść w przeciwnym kierunku i to musi ta kamera pójść.
Hmm. Dobra, nieważne. Chyba tu już nic nie ma. Albo?
Potrafisz to robić jeszcze wolniej?
My to speedrunujemy. <laughs> Dobra, lecimy.
Trafmy w te drzwi.
A teraz, żeby ugasić ogień, musicie użyć zaklęcia Aqua Eructo.
Ja tam wolę trafiać w przedmioty.
Oj, ogień. A tu będą zaraz te ogniste stwory.
Jo!
No, salamandry to się zwało.
Nie zatrzymuj się!
One chyba były w trzeciej części.
Dobra, to ja sobie zgaszę już jeden ogień może.
Nie zatrzymuj się!
A to się robi tym.
Tylko nie w ogień!
Z tego, co mi się pamięta, to jak ruszacie jeszcze gałką, czy tam przyciskami ruchu, robicie kółka, to ten ogień jest większy i szybciej gasi.
To! Daliśmy radę!
Z tego, co pamiętam.
Żeby ugasić większy ogień, musicie działać razem.
No, chyba mam rację. My to gasimy w ogóle?
Nie wiem, taki, taki leciutki strumień.
Ja próbuję ten pierwszy ugasić.
Bardzo dobrze.
O, dobra. Będą po kolei się chyba... Git.
Ładnie. Po kolei.
Bardzo ładnie.
Ej, czemu to nie gasi?
Dobrze jest. Ktoś może... Hermiona, weź kociołek, bo masz zdrowia mało.
Accio!
Niech ogień nie zdara.
<laughs> Chyba ci tam uciekł gdzieś z tyłu. Czy mógłbyś, panie Ron, gasić mój ogień zamiast tam innego jakiegoś dziwnego?
Nie.
Okej.
Czy jestem jedyną osobą, która tu rusza tą gałką? <laughs>
Nie, ruszanie nie działa.
Hermiona, masz tutaj pyszne kociołkowy piegusek.
O.
<laughs>
<laughs> Czekoladowa żaba. Wracaj tu, szmato.
Ogień już mam. Coś ty tam zrobił.
Tak,
Ojoj.
Coś ty odwalił.
tak.
Musimy to ugasić razem.
Ja wolę fasolki. <laughs> Dobra, ugaśmy to.
Accio!
Aha, ja akcję używałem, okej.
Aqua Eructo!
Kręć się tym gałką, tym ruchem. Będzie szybciej.
Bardzo ładnie.
Nie działa? Powinno działać.
No powinno.
Może według Suzgara, nie wiem.
To stworzenie już poznaliście.
Salamandra!
Nie, Harry, Harry tylko poznał.
Salamandra.
I może Hermiona.
Salamandry trzeba najpierw gasić, a potem rzucać na nie urok.
Może...
Schnij.
Teraz użyliśmy balonika, bo go ogłuszyliśmy.
Bardzo dobrze, Granger.
O, Lapiforce. To ta. To Hermiona tylko umie Lapiforce.
E, jakby można... Chyba można jeszcze po prostu zgasić tą salamandrę aż do śmierci?
Oparzyła mnie!
Może?
Oparzyła mnie!
Chyba nie.
Ale dobra, teraz poleciały bąbelki, czyli coś innego.
Weźcie ją, zabijcie, póki, póki nie jest gorąca.
Inflantu!
To było super!
Dobra, na razie tylko... O, jeszcze jakoś inaczej zrobiliśmy, dobra. Czyli jeszcze tylko S K nam została, na dobrą sprawę. Kto pierwszy do dynki, ten lepszy. A, dobra. <laughs>
Aksjo.
Akcja.
Teraz chyba wyjdziemy poza Hogwart? Czy, czy to,
Tak, chyba tak. O.
Te salamandry to istna plaga!
Nie wracajcie, to nie warto.
I do tego wypaliły mi dziury w
Nieważne, ja pewnie wróciłem.
to, czy, to czekoladowa żaba.
No, będziemy sobie rozwalać wszystko po drodze, bo fasolki są bardzo ważne.
Oj, już czuję te osiemdziesiąt M S-ów różnicy.
Accio!
Kurna. A, chcę to ugasić. Dobra.
Próbowała we mnie strzelić!
Co, co ja zrobiłem?
Chcecie się oparzyć?
Nie wiem.
Hermiona gasi własnym ciałem.
<laughs> Hermiona to rozpala. <laughs>
Rusz się!
Hermiona, co tam ciśniesz do przodu? A tu trzeba parę rzeczy pougaszać dla fasolek.
Salamandrowy ogień!
E, dawajcie Eskę i ją zabijmy z supermocy.
Bardzo dobrze, Granger. Miałem nadzieję, że będziesz pamiętać.
No to ja wciskam S-kę.
Dobra.
Magicus Extremos!
Magicus Extremos!
Brawo, dziękuję. Kolejne kilka kart, Salamander.
Wy dwoje, chodźcie!
Expelliarmus Maxima. Hmm, hmm, hmm.
Ja!
O, chlipka. Ile mi zabrało zdrowia?
Nie poparzył!
Chcecie się oparzyć?
No już pytasz nas to drugi raz?
Pospiesz się!
Tego paskudztwa jest więcej!
Najpierw przeciwnicy.
Chyba słyszałeś o salamandrowym ogniu, Weasley. Trzeba go ugasić, zanim wylęgną się z niego nowe salamandry.
Schnij. O matko.
Właśnie, trzeba najpierw ten. E, ugasić płomień. A właśnie, i one mogą go rozpalić na nowo. E, to jest porąbane. Ale nie gaście tam jakichś płomieni, tylko się pozbądźmy tych salamandr, kurde.
Aqua Eructo!
No, bardzo dobrze.
Oblio!
Moje fasole.
Mam nadzieję, że nie natkniemy się na więcej tych stworzeń.
<laughs> Będę musiał wam trochę udostępnić tych fasol, bo macie mniej ode mnie i to tak naprawdę znacząco.
Znając Moody'ego, to czeka nas przeprawa z armią salamander.
No, pewnie tak, Hermiona.
Ja nie słyszę, co ona powiedziała.
Chyba to trzeba robić
Carpe Retractum!
według wskazówek zegara faktycznie.
Co tu robi most zwodzony?
No, halo. O, dobra.
Przyciągnijcie to do siebie zaklęciem Carpe Retractum.
A Harry się pobija.
Próbowałem.
Jak tylko się odwrócę, zaraz znajdzie mnie czyhająca na mnie salamandra! Wiesz, Ron, chyba tym razem jest ich więcej niż jedna.
Tak, jeszcze można tak faktycznie ich zabić.
Lapifos! Inflatus!
Ale czy warto? Ale się fajnie nadrnła.
Jau!
Granger!
O.
Przestań się bawić!
I cyk. <laughs>
Interesujące. Ale czy uda ci się to powtórzyć?
eee, nie wiem, czy będę chciał próbować.
Aksjo!
I czy to będzie już końcówka poziomu?
Wydbaj, dobra robota!
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Nie, nie. On miał kwestię jeszcze. Będzie kara. No, czy zdobędziemy teraz jakieś karty do kupienia? Chyba nowy poziom. Ui. Teraz jesteśmy początkującym. I jeszcze nowicjuszem. Wow.
Zak- zaklęcia Aqua Erecto.
Mm. <laughs> Aż dwadzieścia trzy nowe karty. No teraz to już będzie musiało być coś do kupna. Dobra, i kolejnego poziomu już nie będziemy robić. Ale zrobimy sobie jeszcze zakupy. Zacznijmy ode mnie, rzecz jasna. Aha. Ale taniocha! Biorę wszystko. Potem sobie będziemy oglądać te karty. Teraz tylko chcę po prostu pokupywać je. Będzie oczywiście odcinek z pokazywania wszystkich kart. A niektóre są całkiem interesujące, jak w Quidditch World Cupie. Pewnie nie będzie następnych kart, nie. Dobra. No to wy też pokupujcie sobie. <laughs> Aha, biedna Hermiona, jakie drogie karty ma.
Ej!
Wszystko tym samym przyciskiem potwierdzającym. A, patrzy sobie jeszcze cwaniak, bo ma ograniczony budżet. O, nie, jednak nie. O, przyjaciel. Hmm, ciekawe. Kupuj to wszystko po prostu, co możesz. <laughs>
Co to jest w ogóle Magicus Extremos?
To jest to, co my używaliśmy dwa razy, to jest ta S K.
A. O, Ginny.
<laughs> Miałeś jeszcze dwieście fasol, no dobra. No, Ron teraz kupujesz. A Ron to jakie drugi ma karty.
Eee,
Dreqson nie wziął przyjaciela, więc ty też miej wyrąbane na to. Najlepiej.
Okej.
No już cokolwiek.
Dobra.
<laughs> Cofasz Accio. Kup sobie za pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć może.
Które lepsze?
Mm, wiem. A, to taka bez sensu karta.
Chyba tak.
Ta, ta jest chyba najfajniejsza.
Aha, no bieraj. I jeszcze ta ostatnia jeszcze możesz kupić chyba za dwadzieścia pięć.
Jeszcze.
Dobra. Mm, karty misji? Czy co, coś może być?
Aha. Dobra, wiem co to. To będzie ciężkie. Karta stworzeń. Page down. No, salamandry wszystko. Fajnie. Dobra, no to cofamy. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z Harry'ego Pottera i Czara Ognia się podobał, liczę, że będzie oglądać kolejne. Co to było Atkabee i Drekson.
Cześć.
Cześć.
No i na razie, do następnych odcinków.